Pan Grzegorz Braun, od którego uzależniona jest cała ta formacja, jest człowiekiem ekscentrycznym i nieprzewidywalnym do pewnego stopnia. Nie wiemy, co zrobi. Nie wiemy, czym Polska będzie żyła za chwilę po jakiejś wypowiedzi, działaniu czy happeningu zainicjowanym przez Grzegorza Brauna.
No tak.
Stabilność nie jest tutaj akurat cechą najwyższą, jeżeli chodzi o jego działalność polityczną. Pan Grzegorz Braun jeszcze od etapu tych happeningów i tworzenia pewnego oblicza swojej formacji nie przeszedł do uprawiania takiej żmudnej, szarej polityki codziennej. Więc czekam na to, jak objawi się Konfederacja Korony Polskiej, bo tak to się nazywa, w takim codziennym życiu politycznym. Chciałbym zobaczyć inne twarze. Trzeba wytworzyć jakąś kadrę.
Jasne.
To nie może być tylko jeden pan Grzegorz Braun.
To co też
Konfederacja ta Bosaka Mentzena jednak ma parę osób, bo ma tą rzeczoną panią Bryłkę. Pora teraz na grupę pana Brauna, żeby też pokazali się eksperci.